Cztery rzeczy warto wydobyć z dzisiejszej liturgii słowa, tak jak cztery Ewangelie. Pierwsza rzecz. W Dziejach Apostolskich czytamy: jakżeż mogę rozumieć, jeśli mi nikt nie wyjaśni. Te słowa skierował Etiopczyk do Filipa. I wydaje się, że te same słowa trzeba by zadedykować tym, którzy propagują kłamstwa, jakoby Kościół kiedyś zabraniał czytać Pisma Świętego. Nigdy takiego zakazu nie było. No ale wiemy, że ludzie lubią kłamstewka. No prawda jest wymagająca, kłamstwa zawsze naznaczone są jakąś atrakcyjnością. Natomiast Kościół zawsze zwracał uwagę na to, że Pismo Święte nie wystarczy tylko czytać, bo nie jest takie łatwe do zrozumienia. Wymaga wyjaśnień. Dlatego na przykład w książkach takich ludzi jak święty Alfons Liguori aż roi się od cytatów biblijnych. Ale te fragmenty Pisma Świętego są wytłumaczone i umieszczone w takim kontekście, że czytający wiedzą, jak rozumieć Pismo Święte. Natomiast ludzie, którzy czytali Pismo Święte i interpretowali je po swojemu, byli z reguły autorami różnego rodzaju herezji, takich jak pelagianizm, nestorianizm, arianizm, później herezja Lutra, a dziś to już naliczyć nie zdołamy ileż to różnych sekt, odłamów, które nadają Pismu Świętemu swoje własne znaczenie, dalekie, a nieraz wręcz przeciwne Słowu Bożemu. Oczywiście każdy twierdzi, że to jego wersja jest tą prawdziwą. Również w Kościele katolickim nie brakuje takich fantastów, niekiedy nawet z tytułami, którzy coś tam przeczytają, no i już uznają się za ekspertów mądrzejszych od samego Ducha Świętego. Kiedyś spotkałem taką grupkę, która stwierdziła nie mniej, ni więcej, że już są święci, bo wyczytali w jakimś liście świętego Pawła, no i wszystko, co robią i każdy pomysł, jaki im przyjdzie do głowy, to jest już super święty. No i oczywiście trzeba ich adorować, no bo skoro są święci, no to nie można inaczej. W rzeczywistości to, co zobaczyłem i czego doświadczyłem, miało taką skalę złośliwości, że naprawdę robiło to wrażenie, ale nie wrażenie świętości.
Dlatego trzeba z pokorą podchodzić do Słowa Bożego, aby pozwolić się poprowadzić, pozwolić kształtować się przez Słowo Boże, a nie odwrotnie. Znaczenia i przesłania Słowa Bożego nie trzeba zmyślać ani upiększać, ale bardziej przemyśleć i zamyślić się. I to nie raz nad tym, co Bóg do nas mówi. Druga rzecz. Ewangelia dzisiejsza powitała nas słowami: nikt nie może przyjść do mnie, jeżeli go nie pociągnie Ojciec, który mnie posłał. To są słowa Jezusa Chrystusa. A więc chodzi o wiarę. Wiara, o którą tak często pytał Chrystus, jest przede wszystkim darem od Boga i dopiero wtedy jest odpowiedzią człowieka. I tutaj po raz kolejny, jeśli nie poprosimy najpierw z pokorą o łaskę wiary, ale nawet w porywie entuzjazmu sami sobie wyprodukujemy coś, co nazwiemy wiarą, to nie będzie to wiara. Dzisiaj dominuje tendencja, że tak Boga można sobie wymyślać i sobie ludzie wymyślają, jakiego się chce. A i wiara też została zredukowana do własnych wyobrażeń, okraszonych emocjami. Nie ma emocji, nie czuje się nic, no to nie ma wiary. A za tym idą roszczenia, że Kościół ma być tak, jak mnie się podoba, no bo jeśli w Kościele mówi się tyle o wierze, no to ma być tak, jak ja czuję. Lepiej jednak, aby Kościół był taki, jak się Chrystusowi podoba. Aby moja wiara była odpowiedzią na łaskę wiary od Boga i aby Bóg był tym prawdziwym Bogiem. Trzecia sprawa, na którą warto zwrócić uwagę. I znowu wracamy do dziejów apostolskich. Anioł Pański powiedział do Filipa: wstań i idź około południa na drogę, która prowadzi z Jerozolimy do Gazy. Jest ona pusta. Właśnie ta pusta droga, która tak naprawdę nie była przecież taka pusta. No i te puste drogi dzisiejszego świata. Niby ruch intensywny, na ulicach pełno samochodów, a jednak ludzie podążając w różne strony krążą w kółko, często bez celu. Nie szukają ani wiary, ani Boga. Ulice są więc tak naprawdę puste.
Podobnie w życiu osobistym wielu, których na tych ulicach i na tych chodnikach spotkacie. Tysiące myśli, plany, emocje, oczekiwania, frustracje, ból, cierpienie, radość i smutek, a więc wszystko to, co wypełnia wnętrze człowieka. A jednak wszystko to jest pustką. Dotąd, dopóki nie będzie tam pragnienia odnalezienia Boga. Może jednak na tych pustych drogach i chodnikach trafi się jakiś współczesny Etiopczyk, a więc człowiek, który szuka Pana Boga, do którego właśnie Bóg cię pośle. Warto więc nakarmić się ciałem Chrystusa, pozwolić się napełnić mądrością Słowa Bożego i tak umocniony iść na te puste drogi dzisiejszego świata. Iść tam, gdzie wskaże ci anioł pański. Może i dziś spotkasz jakiegoś Etiopczyka. I bardzo ważne, nie zapomnieć o tym, że to Bóg wskazuje co i kiedy. Bo chodzi o to, aby nie pomylić gorliwości ze zwykłym rozwolnieniem. Czwarta rzecz. W Ewangelii słyszeliśmy: ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Nie zapominajmy, że większość ludzi dzisiaj woli dalej mannę, aniżeli ciało Chrystusa. Błąkają się po pustyni swojego życia. Błąkają się i umierają wraz ze swoimi planami, oczekiwaniami, marzeniami. I tak będą umierać dzień za dniem. Aż do momentu, gdy w końcu gdzieś kiedyś dotrze do nich to pragnienie, to pragnienie, które wypływa z głębi ich własnego serca. Chleba żywego, pragnienie życia wiecznego i nadania prawdziwego sensu swojemu życiu. Wtedy może właśnie wejdą na tę drogę z Jerozolimy do Gazy, drogę, która dziś jest wyasfaltowana i ma inną nazwę. Na tej drodze być może jest właśnie Kościół. Wejdą na tę drogę tak jak ten Etiopczyk z Dziejów Apostolskich. A wtedy będzie potrzeba takiego Filipa lub Filipki, który lub która umocniony ciałem Chrystusa i napełniony mądrością Bożą, nie własną, ale mądrością Bożą, wyjaśni i wskaże, gdzie odnaleźć to, czego tak naprawdę człowiek szuka i czego tak naprawdę potrzebuje.